Jak byłem kiedyś proboszczem na Jersey i tam jak Ojciec nasz Święty umarł, Polacy przyszli do kościoła, piękną mszę. Tych Polaków tam było chyba z dwa tysiące, samej młodzieży, tych robotników, co tam pracowali. I puściłem na samym końcu, jak Ojciec śpiewał, śpiewał Maryjo Królowo Polski. Sam Ojciec Święty, gdzieś takie znalazłem C D. Ale najbardziej wzruszające było to, jak nagle on powiedział, zostańcie z Bogiem i była cisza. Tak wszyscy płakali. Tylko zostańcie z Bogiem. I to wam mówię. Zostańcie z Bogiem, zaśpiewajmy Matce Bożej szczęśliwej podróży i pamiętajcie o mnie w modlitwie. Dziękuję. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.